Po tygodniu będę mogła sobie porównać, który wolę. Wizualnie, no ten taki elegancki, nie?
Wizualnie fajnie.
Nasz kierunek to są góry, to jest morze, to może być jezioro. Jesteśmy...
Moi, moim takim, powiedzmy, marzeniem jest po prostu... Dzień dobry, dzień dobry! Witamy na siedlisku.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wiecie co, jesteśmy tak przypadkowo, bo ostatni weekend był taki nieciekawy i nie przyjechaliśmy na siedlisko. Jesteśmy tu w okolicy, bo sprawy rodzinne załatwiamy i... No i zobaczyłem, że musimy podjechać, bo zerwało mi pokrywę z basenu, więc już podjechaliśmy. Zaraz tą pokrywę poprawię.
Bylibyśmy pewnie na siedlisku, ale prognozy pogody nie zachęcały. Oszukali nas, bo tak naprawdę aż tyle deszczu nie było, jak zapowiadali. I mówimy, no jak mamy siedzieć, kurczę, na siedlisku w deszczu,
Zostaliśmy zmanipulowani przez prognozy pogody.
to odpuściliśmy i mówimy, posiedzimy w domu, poodpoczywamy. Ale zobaczcie, jak młodzież już podrosła. Czy wy to widzicie? Proszę. Ekipa, trójca wspaniała, trzech muszkieterów gotowych do startu. Jak one szybko wyrosły. Niedawno im tylko główki wystawały, a teraz już. Ciekawe, czy już były podjęte próby lotu. No i co tutaj? Tutaj znowu robi się zielono i niefajnie, więc tu będziemy działać też. Nie dzisiaj. Dzisiaj to tylko tak naprawdę na chwilkę. Basen poprawimy, jakiś obchód zrobimy delikatny. No przyjechaliśmy też sprawdzić ocieplenie. I tak naprawdę no majster dzwonił, mówi, no każdego dnia pada. No mówi, nie, nie, no nie da rady, no jak pada, no wtedy się nie klei. A później koło czternastej mówi, kurde, no nie padało. I, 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 i ten, ale już się znowuż nie opłaca, bo już jest czternasta i to wszystko się tak jakoś przyciąga w tym roku, że nie wiem, nie, panie Piotrze?
No nie idzie tak jak powinno, no.
Wiemy, że nie idzie, rozumiemy też, że wy się jakby wkurzacie, bo wiecie, że to powinno być dawno zrobione. My też to wiemy i też z tego się nie cieszymy, że to tak wygląda, jak wygląda. No to są też pieniądze, ten mm, styropian się też utlenia od słońca. To nie idzie w dobrym kierunku, no ale nie możemy tego sami zrobić, więc jest jak jest. Ławeczka po impregnacji jak?
Jak przed.
Nie, no spoko, no ale tu już, o, widzicie. Wybija kolejna akacja. Tutaj kolejna akacja. No nie, nie będziemy ukrywać, trzeba to potraktować specyfikiem jakimś odpowiednim i przestać się męczyć i denerwować, jak można temu zaradzić. No a to, no to chyba płonie ognisko zrobimy i... I tak.
Z tujami to już możecie pożegnać. O, i zobaczcie, co się stało z pokrywą.
No.
Nie wiem, ale dobrze, że jest ta, y, bąbel, ta bąbelkowa, to syf nie zleciał tam.
Nagrzewająca ma. Nie schowałeś tej?
Czego? No nie chowałem tej maty.
O, taki podkład, co się śmialiście, że to w ogóle badziewny jest.
No położyliśmy sobie tu.
Zekszyn, padało, nic się z nim nie stało.
No bo to jest wodoodporny temat.
I tutaj przy basenie da rada. Ile jest woda w... No tak nie wiem, z dwadzieścia dwa.
No wyciągnij termometr. Nie, co tu jest? No dwadzieścia dwa.
Widzisz, bez patrzenia mam termometr w ręku.
No. A jak wyjeżdżaliśmy, było trzydzieści. Dobra, zaraz to poprawimy. Już tu jesteśmy, to wyjąłem tam z basenu ten pływak z chlorem, z tą tabletką. Kurde, się zassało, się otworzyć nie chce. Niby na, na tydzień powinno wystarczyć. Póki jeszcze kolejny tydzień przed nami, bo zaraz się zaczyna tydzień, czyli poniedziałek, to wsadzę nową tabletkę. Kurde, otworzyć tego nie mogę.
A to się nie odkręca?
O, jest.
O, jest jeszcze.
O, dużo zostało.
Ja wiem, czy to ten?
To niech siedzi ta. Hmm, w sumie cała tabletka prawie, nie? Czyli nie, nie, nie zeżarło jej za dużo. Czyli woda nie taka brudna.
Byśmy zobaczyli, jak ta woda tu, akacja jakaś zleciała.
No to poczekaj. No to
Żeby to nie, nie kisiło się w tej wodzie.
no tam nie jest brudna, bo ta, ta niebieska zak- zakryła to wszystko, nie?
No nie, tu spoko. Mhm.
Dobra, no tylko przykryć to trzeba. Ale tu jaka cieplutka jest na wierzchu.
Na wierzchu, tak.
Tu muszę poluzować. I ponaciągamy. Jak przyjedziemy za tydzień, to się pompę uruchomi.
To co, ten chlor wrzucam.
O, no to wrzuć, no. Się pompę wtedy uruchomi i się woda przefiltruje i będzie jak nowa.
Przefiltruję.
Teraz zrobimy inny myk. Ponaciągaliśmy. I to jak ten sznurek jest, to nie tylko tym sznurkiem tak, tylko jeszcze go naciągnę i tutaj szpilką od namiotu przy, przytwierdzimy do, do ziemi. Wtedy on będzie sztywny i nie zsunie go wiatr, bo wiatr wszystko było i po prostu tutaj w tym miejscu poderwało i, i całe poleciało.
Nie będzie się zsuwać, tak, nie?
A w ogóle widzieliście imidż Monisi nowy?
Proszę.
<laughs> A jak tam twój nowy zegarek?
No mam.
Masz.
Na niedzielę mam. A w tygodniu mam stary zegarek. <laughs>
Monia dostała w prezencie nowy zegarek. Yy, to jest Motorola?
Tak.
Tak. A wcześniej miałaś taki, taki smart band. A w domu chyba został.
Nie, ja go mam.
Aha.
Bo tam, bo co?
Moja ten zegarek nosi tydzień czasu.
Z przerwami tak naprawdę.
Z przerwami. To mamie to daj. Czy ty chcesz rozpakować?
Ja.
Kacper.
Mogę?
Pewnie.
Co mam zamienić taki mój sprzęt, który mi służył ile z dwa lata?
Jest taki wielki ten zegarek jest.
Kacper, będziesz musiał mi tu wszystko ogarnąć. Wiesz, o co chodzi.
No poczekaj, bo to jeszcze jest folijka.
Zobaczmy, co jeszcze jest w pudełku, czy jest jakaś ładowarka.
No tutaj masz instrukcję i tutaj chyba jest ładowarka jeszcze.
A, kabel.
Ładowarka. To jest U S B A, a i to jest takie coś.
Taki na magnes.
No.
Okej.
Czyli gdzie? Tu.
No tutaj. Tak o, jak w twoim starym. Tylko że no.
My się, Kasper, nadajemy, ty to jeszcze trochę, ale ja...
Odwrotnie.
O.
O.
No.
No co, ładujemy, nie?
A on nie jest naładowany.
No nie, no odpal, może jest naładowany.
Jak go odpal? Czym?
No tutaj.
Którymś obojętnie?
Nie ma to jak odpalić i ten instrukcji nie przeczytał. Jest.
O, jest.
Ściągnij tą naklejkę.
Po chińsku?
Uwaga.
English? Chiński?
Język trzeba wybrać.
Szukamy polskiego.
Jest.
Poland.
Polski. Ściągnijmy aplikację najpierw. Ściągamy aplikację
App Store. Moto Watch Live.
Moto Watch Lite.
Jest. Mam.
To jest po prostu...
Teraz daj mamie, bo musi twarz pokazać.
No, no wiem.
Teraz musisz kliknąć dwa razy.
Czekam, aż się zainstaluje. Musisz tu poustawiać swój wzrost, wiek.
A po co mój wzrost?
No bo to, to liczy później.
Aha.
Ja wiem, że ty korzystasz ze smartwatcha jako tylko zegarka, to ma funkcję.
Nie, bo czasem jak spałam sobie mierzyłam, jaki miałam sen, czy głęboki, czy płytki.
No, ale to jak ustawisz wszystko sobie, to wtedy dobrze dobiera.
Tętno. Aha, to dam se centymetr wyżej.
No. <laughs> Nie oszukuj.
Waga? Waga stabilna.
Pokaż.
pięćdziesiąt sześć.
Nie no, podaj prawidłową.
<laughs> No dobra.
Nie oszukuj.
O Boże, data urodzenia? To, to dinozaury jeszcze żyły. Nie ma mojego roku. Nie będziecie mnie namierzać. Nowy zegarek dodaj.
No, dodaj.
I co tu mam? Moto Watch siedemdziesiąt, sto dwadzieścia i czterdzieści.
No. sto dwadzieścia. To jest ten okrąg.
sto dwadzieścia?
No.
Mm.
I co to jest? Dodaj urządzenie?
Tak.
No naciśnij.
Połączone urządzenia.
Teraz będzie szukać.
Wyszukuje się. Bez ciebie, Kasper, to by się nie udało. Nie znaleziono urządzenia.
Gdzie u góry? Ten?
No to.
A.
Monia kliknęła, nie zezwalaj aplikacji się łączyć i sobie możemy łączyć tego Bluetootha.
Co będą mnie śledzić?
Dobra, jest podłączony.
A tu mam jakieś różne dziwne takie. O, dobra, okej, łączy się.
Atrakcje.
Uuu, zaświecił się. I co on do mnie mówi?
Tutaj.
Pogodę mi nawet, no tamtym małym też.
Tak.
Tylko inny po prostu ekran jest. Tak naprawdę to... Czy będzie miał coś więcej?
Ponoszę sobie go, zobaczę jak się czuję, czy który bardziej wolę, czy tamten mały, bez udziwnień, tu jakieś rytmy serca.
Ponosisz go przez tydzień i zobaczymy. Trzeba ponosić, yy, obeznać się z tym tematem, czy to jest ok, czy nie.
Mhm. Po tygodniu będę mogła sobie porównać, który wolę. Wizualnie, no ten taki elegancki, nie?
Wizualnie fajnie.
Bardziej.
No, a tamten już...
Tamten taki sportowy. Zobaczę, no nie będę tutaj fisiować, nie? Kroki, odległość, kalorie.
Tu Monia siedzi i ten, już mówi, że o, rusza i nie ten. Tu...
Jak ruszam, to tak, ale zaraz mi się wyłączy.
No bo to musisz aplikacji sobie...
I jak klepię, to nie od razu, a tamten był...
No.
Ten noszę częściej. I czy, czym on się różni tak naprawdę? Ten i ten ma godzinę.
Generalnie funkcje takie same, bo i w tym, i w tym yy, masz te, te różne tam do biegania i inne sprawy, z których i tak nie korzystasz, bo...
Pomiary ciśnienia, jakieś sporty, gdzie możecie sobie włączyć i będzie tam wszystko mierzył, puls, sen i tak dalej.
No, a Monisia korzysta tak naprawdę tylko z godziny.
I nie no, z godziny i kroki sobie liczę.
A, i kroki sobie liczy.
I teraz tak, jak założyłam ten zegarek, on jest cięższy od tego. I co? Funkcje ma bardzo podobne z tym, że w tym chodziłam na basen, nic się nie działo, a ten niby jest
W tym możesz pływać, w tym, w tym nie możesz pływać. To nie jest odporny na jakieś tam zaklapanie.
zachlapanie, nie wiem, coś tam może umyć buzię i gdzieś coś poleci, ale nie tak, że wkładamy do wody.
Tak. Że pływać nim, no.
I tak naprawdę, no ten jest duży, ten jest bardziej taki wizytowy moim zdaniem. Nie jestem przyzwyczajona do dużych rzeczy.
<laughs> Jak to nie?
Jestem skromna. <laughs> Dziewczyna i wolę, wolę małe, ale wariaty.
Nie, jakość się liczy, a nie, no wiadomo.
Nie wiem, o czym ty mówisz. Myślę, że jeśli chodzi o zakup, to jest kwestia wizualna. Funkcje są podobne.
Ten bardziej elegancki, a ten, ale już widzę, że się chyba ekran porysował.
Nie, to jest kwestia przetarcia.
A, i tu masz ten. Y, tu jest AMOLED, a tu nie. To i tak ci nic nie robi różnicy.
Jeden ma majonez, drugi nie.
<laughs> Jeden świeci mocniej, drugi mniej.
Aha, no tu jest jakaś regulacja tego tarczy i tak dalej.
No. No jest, o, masz tutaj takie, czekaj, funkcje różne z góry. Ja tu, tu moja tu nie ogarnia takich zabawek. Kasper się tym bardziej bawił. No. Tak. O, widzicie? Taki ma Monia puls teraz, siedemdziesiąt dwa, nie wiem, czy to widać.
Nie podnosisz mi za bardzo, w miarę tak jest.
O, to jest twój stres, pięćdziesiąt cztery.
Mhm, to dużo?
Nie wiem. O, i, i łódź jest.
Że deszcz pada.
Deszcz. Niezaktualizowany jest, bo nie jesteś połączona z telefonem.
Mhm.
Podobno można też yy, łączyć się, odbierać tutaj wiadomości, gadać przez ten, ten smartwatch.
Możliwe.
No, możliwe. Lecę do naszej komóreczki zwanej szpicherkiem. Po co?
A tu zapylacze latają.
Zapylacze, to uważaj tam. Otwieramy i te, te szpilki do, od namiotu muszę wziąć. Dobra, mam śledzia od namiotu. Mam nadzieję, że to uchroni mnie przed kolejnym zerwaniem tej pokrywy. To tak naciągnąć dobrze.
O, elegancko. Siedzi. Myślę, że już nie powinno zerwać. No tak to pokrywa spoko, nie? Tylko ona mogła być taka większa, że o, wchodzić sobie tam pod spód, nie?
Może jest y, nienaciągnięta, bo środek jest taki wypłaszczony, rozumiesz? Gdyby wylać wodę i pociągnąć, to pewnie by się...
Nie, nie, ona taka jest. Dobra, jest teraz przytwierdzona, to będzie ok. Dobra, coś tam wypakujemy, bo jak wiecie, pustych przelotów to nie ma. Także jakieś szpargały mamy. Wypakujemy sobie i jedziemy dalej. O, wypakowujemy samochód, zobaczcie, taką półeczkę mamy. Taka tam z odzysku. I wykorzystamy ją sobie tutaj. Zlikwiduję tą półeczkę i powiesimy taką elegancką. Myślę, że to będzie fajniejszy wybór niż,
Twój boho naturalny.
niż moje boho. No ale no jestem związany z tą półeczką, bo to był mój taki pomysł fajny. Ale to będzie lepiej wyglądało, nie ma co się oszukiwać. Kurde, wszedłem do kuchni. Zobaczcie, co w cukrze się zrobiło. Mrówki nam wlazły. A cukiernica była na stole. I co teraz z tym cukrem? Do wysypania chyba cały cukier. No nie wiem. No powiem wam tak. Basen przykryty, wszystko ogarnięte i sobie tak usiedliśmy. Mamy jeszcze chwilkę, żeby dalej jechać w naszą trasę. Pytacie nas w komentarzach.
Kto cię pyta, kto cię ogląda, ile ty masz widzów? Czterech?
No ale pytacie nas <laughs> mimo wszystko. Ktoś tam pyta. O wakacje pytacie, nie? Gdzie tam jedziemy, jakie plany mamy i w ogóle. No i powiem wam tak, w tym roku postanowiliśmy troszkę inaczej podejść do naszych wakacji.
Jak co roku.
Nie, bo zawsze planowaliśmy wakacje dwa tygodnie, powiedzmy, nad morzem, tak? Były. I było zaplanowane to, no ja to jeszcze dawno, do, termin miałem, ten i ten termin i jedziemy i, i koniec.
Termin miałeś. Było, że ten i ten i koniec, nie?
I było to planowane w okolicach stycznia, lutego już zaklepywane. Później troszkę przesunąłem, po Grzybowie już nie było, to już było zaklepane chyba później, nie wiem, w maju, czy no dwa, dwa miesiące, półtora miesiąca przed wyjazdem, jakiś wyjazd.
Po Grzybowie już nie było, tak? Deszczowym.
Eee, a w tym roku nie mamy zaklepane właściwie, można powiedzieć, nic szczególnego, bo mamy, mamy urlop dwa, trzy tygodnie tam powiedzmy w sierpniu.
Nic.
Yy,
Ale czekamy tak naprawdę na prognozę pogody i wtedy na żywioł.
I czekamy na pogodę. Idziemy, idziemy po prostu na, na żywioł. Liczymy się z tym, że noclegi może być mniej do wyboru noclegów, może być drożej, ale ja wolę zapłacić więcej i mieć pewną pogodę, yy, niż zaplanować wyjazd tam powiedzmy, nie wiem, w styczniu czy w lutym i wpakować się znowu w jakąś kiepską pogodę.
Ale to też wtedy nasz kierunek to są góry, to jest morze, to może być jezioro. Jesteśmy...
Moi, moim takim, powiedzmy, marzeniem Jest po prostu i zahaczyć trochę.
Być tam, gdzie słońce.
No tak, chciałbym i być w górach, i być nad morzem, jakby się dało to tak podzielić, no.
I tu pogoda zdecyduje, gdzie, kiedy i jak.
Ostatnio zrobiłem taką ankietę na Instagramie, gdzie polecacie, bo jakby ciągnie mnie w ten kierunek zachodni, morza, jeśli chodzi o morze. No i wygrało tam Niechorze. Morze, Niechorze, no. Także kto wie, czas pokaże. No, tyle no. Góry albo morze, albo Niechorze.
<laughs> Takie wstępne nasze przemyślenia i kierunki.
No, dlatego, dlatego na tą chwilę nie jesteśmy w stanie powiedzieć dokładnie tak, będziemy tu i tu i w ogóle, a może się okaże, że będzie tak do kitu pogoda, że zostaniemy na siedlisku, bo, bo tutaj może być lepsza pogoda niż, niż tam na przykład.
Że w tym i w tym terminie będziemy tu i tu. Że, że będziemy na siedlisku. Więc po co gdzieś tam w deszczu maszerować i udawać, że jest fajnie na siłę?
No, także też w sumie cieszymy się, że dochodzi do nas to, że fajnie, że mamy to siedlisko, bo tak naprawdę yy, możemy przyjechać tu w każdej chwili, jak jest pogoda i niepogoda i no i w ogóle tak, nie jechać na siłę gdzieś tam nad morze czy coś i, i udawać, że jest pogoda i tak naprawdę w każdej...
I niepogoda. O, zaraz będzie padać.
No, zaraz będzie padać, o zobaczcie.
Idzie na burzę, idzie na deszcz.
O, idzie taka chmura, no ale
Dlatego właśnie patrząc w tamtym kierunku, jak pokazujesz, to ta stodoła też uratuje nam tutaj wypoczynek w deszczowe dni, bo będzie, będzie fajnie móc posiedzieć sobie, nie wiem, na hamaczku się pobujać pod
no, no, tak. Na pewno ta stodoła, jeśli chodzi o taką wiatę czy coś tego typu, to jak, jak, że ma służyć jako wiata, jest lepszym rozwiązaniem niż te pergole takie, co chcieliśmy tu stawiać, materiałowe. A budowanie specjalnie wiaty drewnianej, jak mamy stodołę, no to mija się z celem, nie? A i tam się też w komentarzach ktoś wypowiadał, mówi, najpierw sprawdźcie, czy ta stodoła wam się utrzyma na wietrze i w ogóle. Ona nie takie wiatry przetrwała, także spokojnie, no.
wichury, gdzie dachy zrywało, a ona stoi. Ona może się wydawać od środka, że są prześwity, że potrzebuje, yy,
Ale to jest klimat właśnie taki fajny, że są te prześwity.
że potrzebuje wymiany deski i tak dalej, ale te deski są szerokie, te deski są grube. Yy, mówicie, żeby zrobić tutaj jakiś mural czy coś. Yy, w wyobraźni możemy zrobić wszystko i
Ja myślę, że ona w takim surowym stanie ma najfajniejszy klimat. Jeszcze klima-,
trochę więcej jakie bluszczu, coś zielonego posadzić, żeby ona sobie tak fajnie to y, zakryło, tak jak tam jest ten chmiel dziki.
kli-, klimatu, klimatu by jeszcze dodało to, jakby tutaj była strzecha, a nie blacha.
Była strzecha, ale
No ale byłoby roboty przy tym, tak? A blacha jest i jest pewność, że jest wszystko ok. Chyba się musimy schować do chałupki, bo...
była, no była strzecha, ale właśnie strzecha znikła, bo już nie było takiego majstra, który by to wykonał ponownie i tak naprawdę taniej wyszło położyć blachę w tamtym czasie niż y, zrobić strzechę. No i bez sensu byłoby teraz wymieniać, wchodzić w koszta fanaberię, nie? Robić. Kurde, no to tak właśnie, o.
Dobra, chowamy się y, i, i zaraz zawijamy załatwiać swoje prywatne sprawy.
I zaraz zawijamy w ogóle żagle i spadamy nagle, nie?
No.
Może polecę szpicherek jeszcze zamknąć, póki nie pada tak mocno.
No to leć.
I po burzy.
No przeczekaliśmy deszcz, można jechać.
Ale, ale takie coś to akceptuję, no przeszło, poszło, dziesięć piętnaście minut.
No ale straszą cię w aplikacji, że cały czas będzie padać.
Tak, jak będzie padać cały czas i człowiek nie korzysta z weekendu. Koniec patrzenia na prognozy pogody. Koniec. Nie damy się oszukiwać.
A powiedzcie, czym można posypać? Wszędzie są takie tunele mrówek na całym podwórku. Nie wiem, czym to, czy solą posypać, czy...
No sól to się pierwsza co nasuwa, no przecież
No właśnie, ale tu by trzeba było chyba kupić zworek takiej, wiesz, yy, drogowej.
drogowej.
A później co, trawa wyrośnie po tej soli, jak to będzie takie zakwaszone?
Nie wiem, ale wiatr się zrywa, pokrywa jak?
Nie wiem. No tam. No jest na śledzia przybita.
No jest. Dobra, chyba jej nie zerwie.
No to co, zwijamy żagle i jedziemy.
Tak, jedziemy dalej, no. Wszystko pozamykane, to rura. O, chmura tam przeszła.